Chciałem tylko takim krótkim rozważaniem się podzielić odnośnie wstydu w kwestii Bożego Słowa. Czy są w ogóle jakieś rodzaje wstydu? Czy jest wstyd wobec Boga? Jaki wstyd jest dobry? Takie krótkie rozważanie, które zacznę od Księgi Rodzaju z drugiego rozdziału, wersety dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Dlatego opuści mężczyzna swojego ojca i swoją matkę i połączy się ze swoją żoną i będą jednym ciałem. I oboje, Adam i jego żona, byli nadzy, a nie wstydzili się. Adam i Ewa nie czuli wstydu przed grzechem. Nie znali tego uczucia, mieli doskonałą jedność z naszym Panem. Ich myśli nie były nieskażone jakimś złym postępowaniem czy jakimkolwiek podstępem. Nie mieli wobec siebie żadnego skrępowania, pomimo tego, że chodzili nago, pomimo tego, że każdy z nich był nagi, nikt się tego nie krępował. W ich słowniku w ogóle nie występowało takie słowo czy uczucie, jakim jest wstyd. Bo według słownikowej definicji wstydu to można powiedzieć, że jest to przykre uczucie spowodowane świadomością niewłaściwego postępowania, niewłaściwych słów, zwykle połączone z lękiem przed utratą dobrej opinii. Uczucie onieśmielenia lub skrępowania. W ogóle tej definicji nie dostrzegamy w postawie Adama i Ewy. Nie wstydzili się, nie mieli się bowiem czego wstydzić. Świat ich był czysty i doskonały. To były, można powiedzieć, piękne czasy. Przecież każdy z nas tutaj zgromadzonych miał uczucie wstydu czy zażenowania i to nie raz. Nie czerwieniliśmy się, bo coś powiedzieliśmy, czegoś, coś zrobiliśmy, czegoś nie powiedzieliśmy. Ktoś nas wprowadził w zażenowanie czy wstyd. Adam i Ewa przed grzechem byli wolni od tego. Wiemy, że to było do czasu, bo kiedy przekroczyli Boży nakaz, kiedy zjedli z drzewa poznania, kiedy Ewa zjadła i skusiła Adama, to uświadomili sobie też, że, że coś stracili, coś, czego nie będą w stanie odzyskać. I kiedy przeczytamy dalej z Księgi Rodzaju, z trzeciego rozdziału, takie cztery wersety, siedem do jedenastu. I otworzyły im się obojgu oczy i poznali, że są nadzy. Spletli więc liście figowe i zrobili sobie przepaski. Wtedy usłyszeli głos Pana Boga chodzącego po ogrodzie w powiewie dziennym. I Adam i jego żona ukryli się przed obliczem Pana Boga wśród drzew ogrodu. I Pan Bóg zawołał do, na Adama i zapytał go, gdzie jesteś? On odpowiedział, usłyszałem twój głos w ogrodzie i zląkłem się, gdyż jestem nagi i ukryłem się. Bóg zapytał, kto ci powiedział, że jesteś nagi? Czy zjadłeś z drzewa, którego zakazałem ci jeść? Czy Adam i Ewa przed grzechem byli ślepi? Nie, po prostu po zgrzeszeniu ich oczy otworzyły się na tą grzeszną naturę, że utracili to dosko- tą doskonałą jedność, którą mieli z Bogiem, tą prawdziwą cząstkę, tą relację, którą mieli z naszym Panem. Zwróćmy uwagę, co zrobili, kiedy właśnie ich oczy się otworzyły. Pojawiło się to pierwsze właśnie ludzkie uczucie wstydu, kiedy już właśnie wstydzili się siebie nawzajem, musieli się schować, musieli właśnie iść w krzaki, żeby nikt nie zobaczył, że są nadzy.
Bóg, kiedy widział tą całą sytuację, to zapytał retorycznie Adama, gdzie jesteś? Czy Bóg nie, nie wiedział tego, że stworzył ich na obraz swój i podobieństwo? Czy nie wiedział, że po prostu tych ludzi stworzył nagich? Wiedział, jak wyglądają. Wiedział, że nie mają żadnego powodu, żeby się wstydzić. Jednak strach i wstyd były silniejsze od głosu Boga, który wołał. Kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, to właśnie sami się potępili, ukrywając przed Bogiem. Odczuli wstyd. Wstyd, który paraliżował ich przyjścia do Boga. Można wysnuć przypuszczenie, że kiedy opuścili właśnie Eden, to długo mogli rozpamiętywać właśnie to, że stracili tą właśnie doskonałą jedność z naszym Panem. Czy właśnie w naszych życiach często nie spotykamy się z takimi sytuacjami, że postępujemy w podobny sposób? Czy kiedy właśnie zgrzeszymy, czy wpadamy w samopotępienie, czy właśnie mówimy, że nie ma dla nas ratunku, że jesteśmy grzeszni, już nic nas, już Bóg nas na pewno nie kocha, odszedł ode mnie, nie jestem Jego godzien, bo, bo, bo zgrzeszyłem. Kim my jesteśmy, żeby dyktować Bogu, co ma robić, kogo kochać, a kogo nie? Przecież On w swoim Synu złożył doskonałą ofiarę za każdy grzech, jaka, jaki tylko możemy pomyśleć. Nic nie jest w stanie nas wyrwać z ręki naszego Boga. Nic nas nie odłączy od tej miłości Bożej, którą mamy w Chrystusie. Przeczytajmy ten piękny werset z Rzymian, ósmy rozdział, wersety trzydzieści pięć do trzydzieści dziewięć. Któż nas odłączy od miłości Chrystusa? Czy utrapienie, czy ucisk, czy prześladowanie, czy głód, czy nagość, czy niebezpieczeństwo, czy miecz? Jak jest napisane, z powodu Ciebie przez cały dzień nas zabijają, uważają nas za owce przeznaczone na rzeź. Ale w tym wszystkim całkowicie zwyciężamy przez tego, który nas umiłował. Jestem bowiem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani moc teraźniejsza, ani przyszłe rzeczy, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie będzie mogło nas odłączyć od miłości Boga, który jest w Chrystusie naszym Panu. Niech te słowa będą wyryte w naszych sercach do końca. Mieliśmy tutaj przykład właśnie tego samopotępienia, oskarżania się w przypadku Adama i Ewy, bo mamy do czynienia z dwoma rodzajami wstydu. Wstyd według ciała, według świata i wstyd według Boga. Czy jest w takim razie jakiś wstyd według Boga, którego powinniśmy się wstydzić? Zobaczmy z Ewangelii Jana, trzynasty rozdział, dwa wersety, trzydziesty szósty do trzydziestego ósmego. Zapytał go Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Jezus mu odpowiedział: Dokąd ja idę, ty teraz za mną iść nie możesz, ale potem pójdziesz. Wtedy Piotr powiedział mu: Panie, czemu teraz nie mogę iść za tobą? Moje życie oddam za ciebie. Jezus mu odpowiedział: Swoje życie za mnie oddasz? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, zanim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Znamy tą historię. Całkowite zapewnienie lojalności, wielkie słowa, wielkie obietnice, wielkie przeświadczenia, że pójdzie w ogień za Jezusem, ale czy te słowa miały przełożenie na wielkie czyny? Kiedy czytamy dalej w Ewangelii Jana, osiemnasty rozdział, trzy takie wersety, to zobaczymy, że niestety nie. Rozdział, werset siedemnasty. Wówczas dziewczyna odźwierna zapytała Piotra, czy i ty nie jesteś jednym z uczniów tego człowieka? On odpowiedział, nie jestem. A Szymon Piotr stał i grzał się. I zapytali go, czy i ty nie jesteś jednym z jego uczniów? A on się wyparł, mówiąc, nie jestem. Zapytał go jeden ze sług najwyższego kapłana, krewny tego, któremu Piotr odciął ucho. Czyż nie ciebie widziałem z nim w ogrodzie? Wtedy Piotr znowu się wyparł i zapiał kogut. Możemy sobie tylko wyobrazić, co Piotr musiał czuć w tej chwili, kiedy mówił te wszystkie słowa. Kiedy właśnie widział, że zapiera się naszego Pana, kiedy uświadomił sobie, że wszystko to, co Jezus mówił o tym, że się zaprze, stało się prawdą. Wszelka wiarygodność, którą miał w wierze, okazała się żartem. Wszelkie dowody miłości, wszelkie słowa, które mówił do Jezusa, okazały się po prostu niczym. Jezus już nie był moim Panem, był tylko ładnym słowem, które się używa, kiedy jest dobrze. Nic nie będzie takie samo, wiara jest tylko teoretyczna. I mógł pójść tą samą drogą, co Adam i Ewa właśnie, wpaść w samo potępienie, mówić, że już Bóg go nie kocha, że już na pewno jest potępiony, że już nic nie można zrobić. Ale zobaczmy, jaka była reakcja jego w Ewangelii Łukasza. Rozdział dwudziesty drugi, sześćdziesiąty drugi werset. I Piotr, wyszedłszy na zewnątrz, gorzko zapłakał. I ja kiedy sobie właśnie szukałem, co to znaczy to zapłakał, to trafiłem na grecki odpowiednik tego słowa kleinen, które można przetłumaczyć jako taki właśnie donośny, zawodzący płacz. Płacz pełen jęków, skarg, takiego właśnie uświadomienia sobie, co ja takiego zrobiłem. Piotr uświadomił sobie, w jak tragicznym położeniu jest. Jak bardzo potrzebuje właśnie Jezusa jako Zbawiciela. Że bez Jezusa, bez tej szczerej, żywej wiary jest niczym. To były łzy człowieka, którego wewnętrzne fundamenty zostały dogłębnie zrównane z ziemią. Człowiek, który doświadczył pewnej przemiany. To było zobaczenie tego, kim jest naprawdę. Bóg widział serce Piotra i jego skruszoną postawę. Nie odwrócił się dla niego, miał dla niego plan. Jak czytamy w drugim rozdziale Dziejów Apostolskich, trzy wersety, trzydzieści osiem do czterdzieści jeden. Wtedy Piotr powiedział do nich: pokutujcie i niech każdy z was ochrzci się w imię Jezusa Chrystusa na przebaczenie grzechów, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Obietnica ta bowiem dotyczy was, waszych dzieci i wszystkich, którzy są daleko, każdego, kogo powoła Pan nasz Bóg. W wielu też innych słowach dawał świadectwo i napominał ich: ratujcie się od tego przewrotnego pokolenia. Ci więc, którzy chętnie przyjęli słowa Jego, zostali ochrzczeni i przyłączyło się tego dnia około trzech tysięcy dusz.
Zobaczmy, co tutaj czytamy. Piotr dawał świadectwo i napominał tych ludzi. Nikt z tych ludzi nie wypominał mu, że wyparł się Jezusa, że jego wiara przez to ucierpiała. Czytamy to tutaj, że to, co mówił o pokucie, znalazło odzwierciedlenie w postawie ludzi, którzy chętnie przyjęli słowo i zostali ochrzczeni. Możemy tylko powiedzieć na to amen, na to, jak Bóg użył Piotra. Jeszcze takim jednym przykładem odnośnie wstydu chciałbym się pochylić nad naszym Panem Jezusem Chrystusem. Czy Jezus w ogóle czuł coś takiego jak wstyd? Czytamy na kartach Nowego Testamentu, że odczuwał smutek po śmierci Łazarza, użalił się nad y, y, zatwardziałością serc mieszkańców Jerozolimy. Ale czy odczuwał wstyd? Nie odczu- odczuwał wstyd, ale nie taki, jak nam się wydaje. Był to wstyd, hańba krzyża. W starożytnym Rzymie kara śmierci poprzez ukrzyżowanie była karą, która była przeznaczona dla największych i najgorszych zbrodniarzy. Rzymianie wystawiali taki krzyż na widok publiczny z wielu powodów. Po pierwsze, to była przestroga dla innych, żeby absolutnie nie próbowali iść tą drogą człowieka, który jest ukrzyżowany. Była to też forma też wyszydzenia czy zawstydzenia osoby, która na takim krzyżu wisiała. Nie będziemy tutaj wspominać o cierpieniu, które taki człowiek musiał znosić, kiedy konał w męczarniach. W dodatku skazany wisiał nago. Był wystawiony na widok publiczny, gdzie ludzie się z niego śmiali, obśmiewali go. Jezus to wszystko przeżył. Dobrowolnie oddał się na tak wstydliwą i okrutną śmierć. Znosił wszelkie urąg- urągiwania i obelgi. Wisiał goły na krzyżu. Ze względu na, na to wszystko to musiało być bardzo wstydliwe, kiedy właśnie z gołymi genitaliami wisiał na krzyżu i tylko słyszał: zejdź z krzyża. Potrafił świątynię, mówi, że w trzy dni zburzy i odbuduje, a z krzyża zejść nie umie. No wyobraźcie sobie taką sytuację, że stoicie gdzieś w otoczeniu nadzy. No. Pierwsze wasze uczucie zawstydzenie, pierwsze wasze uczucie chcę stąd iść, nie chcę, żeby się ludzie ze mnie śmiali, chcę się zapaść pod ziemię, zniknąć, a nic takiego nie nadchodzi. Zobaczmy, jaką postawę miał Pan Jezus z Izajasza pięćdziesiątego trzeciego rozdziału, wersety cztery do siedmiu. Zaprawdę On wziął na siebie nasze cierpienia i nosił naszą boleść, a my uważaliśmy, że jest zraniony, uderzony przez Boga i utrapiony. Lecz On był zraniony za nasze występki, starty za nasze nieprawości. Kara dla naszego pokoju była na Nim, a Jego ranami zostaliśmy uzdrowieni. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy. Każdy z nas zboczył na swoją drogę, a Pan włożył na Niego nieprawość nas wszystkich. Uciśniony i gnębiony, ale nie otworzył swoich ust. Jak baranek na rzeź prowadzony i jak owca przed tymi, którzy ją strzygą, zamilkł i nie otworzył swoich ust.
Nie otworzył ust, nie powiedział ani słowa, nic nie zrobił, chociaż mógł. Opuszczony przez Boga na czas krzyża. Nie ma nawet słów, by wyrazić to, co przeżywał nasz Zbawiciel. Wziął wszelkie cierpienie, wszelką boleść, wszelkie choroby, wszelkie grzechy, w tym też wstyd, na krzyż i przybił go do krzyża. Z Hebrajczyków cztery piętnaście mamy takie poświadczenie, że nie mamy bowiem najwyższego kapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz kuszonemu we wszystkim podobnie jak my, ale bez grzechu. Kiedy Jezus chodził po tej ziemi, to jego ziemska rodzina wstydziła się za niego. Wstydzili się, że to, że za rzeczy, które głosi, wstydzili się, że właśnie mówi, że jest Synem Bożym. Jak sam Chrystus powiedział, że tylko prorok w domu jest bez czci. Możemy doznawać różnych rodzajów wstydów. Wstydów ciała, z ciała, wstydów rozpamiętywania dawnych przeży- przeżytych, krępujących sytuacji, które zamiast dać nam spokój, wiecznie będą do nas wracać. Kiedy jesteśmy w naszym Panu, to jak sam mówi, że nie będę wspominał dawnych rzeczy. Wiele razy poczucie wstydu, które mamy właśnie z powodu rzeczy, które powiedzieliśmy, które zrobiliśmy. Tak długo, dopóki to rozpamiętujemy, nie będziemy mieli w tym wszystkim pokoju. A Jezus mówi, Bóg, nie ma już tego. Jesteś ty, nowe stworzenie w Chrystusie. Nie musisz się wstydzić rzeczy, które były w dawnym życiu. Można zaznawać też wstydu ku zbudowaniu, ku pokucie, ku opamiętaniu. Jak czytamy w księdze Daniela. Panie, nam należy się wstyd na twarzy, naszym królom, naszym książętom i naszym ojcom, bo zgrzeszyliśmy przeciwko Tobie. Przyjście pod Boży tron i proszenia Boga o łaskę, a Bóg wykorzysta nas jak Piotra. Wszelkie krępujące sytuacje są zniszczone. Wszelkie rzeczy, które z ciała odczuwaliśmy kiedyś, nie musimy się tego wstydzić. Nie musimy użalać się nad tym, nie musimy rozpamiętywać tych sytuacji, bo w Bogu jesteśmy nowymi stworzeniami. Zobaczcie, jak świat w ogóle wywrócił poczucie wstydu do góry nogami. Za coś, za co powinniśmy się wstydzić, czyli na przykład życie w jakimś cudzołożnym związku, to, że człowiek kradnie, kłamie, oszukuje, nawet ludzie, którzy są homoseksualistami czy lesbijkami, to za te rzeczy ludzie nie muszą się wstydzić, bo tak każdy robi. Tak świat mówi, że takie jest normalne i tak trzeba robić. Mieszkanie przed ślubem ze sobą, różne takie rzeczy, które moglibyście tutaj wpisać. Obłuda, hipokryzja, dwulicowość. To nie musisz się tego wstydzić. Dzisiaj jedyną rzeczą, którą ludzie się wstydzą, jest Jezus. Ile razy spróbujecie powiedzieć właśnie, że chcecie porozmawiać o Jezusie albo co Jezus zrobił w moim życiu, to ludzie będą robić wszystko, byle tylko temat zmienić. Będą szukać po prostu, żeby wyjść na papierosa, do domu, cokolwiek. Spróbujcie właśnie powiedzieć o naszym Panu.
To czują po prostu wstyd, dlaczego o tym mówisz. Bo my ludzie jesteśmy tak skonstruowani, że przede wszystkim dążymy do spokoju. Do tego, żeby całe nasze życie upłynęło pod względem spokoju, a właśnie rozmawianie na takie niepopularne tematy jak Jezus, jak zbawienie, jak Bóg, jak odpuszczenie grzechów, to jest bardzo niepopularne. Ludzie nie chcą o tym słuchać. Ludzie się nas wstydzą. Zresztą każdy z nas tutaj powie, że czy rodziny się nas wstydzą, czy znajomi, za to, że właśnie głosimy o Bogu. Widzą nasze zmiany, widzą, że Bóg w nas działa żywo, ale nie chcą tego przyznać, bo no, to jest wstyd przed ludźmi. To jest wstyd, że na przykład, nie wiem, nie posyłamy dzieci do komunii, nie chrzcimy, nie uczestniczymy w tych wszystkich obrzędach. To jest po prostu wstyd. Czy Bóg mówi, że mamy iść właśnie na kompromis ze światem? Czy Bóg mówi, że w kwestii głoszenia Bożego Słowa musimy właśnie się czuć jacyś zawstydzeni? Że mamy właśnie się kajać, bać, przepraszać, że powiedzieliśmy coś z Bożego Słowa? Z Marka osiem trzydzieści osiem. Kto się bowiem wstydzi mnie i moich słów wobec tego pokolenia cudzołożnego i grzesznego, tego i Syn Człowieczy będzie się wstydził, gdy przyjdzie w chwale swego Ojca ze świętymi aniołami. O całej historii wstydu też wam mówię nie bez powodu, bo sam się z tym zmagałem, z takim tym patologicznym poczuciem wstydu. Z tym, że właśnie wstydziłem się, kiedy ktoś właśnie rozmawiał na niepopularne tematy. Wstydziłem się nawet tego, że ktoś może rozmawiać i dyskutować ze sobą, bo ten święty spokój był zburzony. Bo wszelkie właśnie takie odczucia, to rozpamiętywanie było mi bliskie. Rozpamiętywanie przeszłości, co ja się zrobiłem, jak źle zachowałem się, nie wiem, w podstawówce, w gimnazjum, w technikum, w jakiejkolwiek szkole. Ale to mi nie dawało w ogóle żadnego spokoju, to mnie tylko właśnie biczowało. Samo, samo się, sam się potępiałem. I któregoś razu właśnie sobie uświadomiłem, że Jezus cierpiał właśnie nawet fizycznie na, na krzyżu. Był właśnie ubiczowany, umęczony, nagi. I On to wszystko zniósł, nie zamknął ust. Więc skoro Jezus to przeżył, to ja nie muszę się wstydzić, bo ja mam zwycięstwo w Jezusie w moim wstydzie. Nie wstydźmy się wstydem tego świata. Jeśli serce nas o coś oskarża, to niech to będzie wstyd ku zbudowaniu. Jeżeli w czymś grzeszymy, czymś zawstydzamy Boga, to niech to służy naszemu upamiętaniu. Wstydźmy się na przykład, że kiedy jesteśmy nieposłuszni Bogu. Kiedy Bóg nas do czegoś powołuje, do jakiejkolwiek służby, a my się wstydzimy za tym pójść, bo co ludzie powiedzą, jestem niewyposażony, nie potrafię tego. Nie wstydźmy się takich rzeczy, bo Bóg nas wyposaży. W Jezusie Chrystusie mamy zwycięstwo.
Na koniec bym chciał tylko przeczytać z drugiego Tymoteusza, pierwszy rozdział, osiem do trzynastu. Nie wstydź się więc świadectwa naszego Pana, ani mnie, jego więźnia, lecz weź udział w cierpieniach dla Ewangelii według mocy Boga, który nas zbawił i powołał świętym powołaniem, nie na podstawie naszych uczynków, ale na podstawie swojego postanowienia i łaski, która została nam dana w Chrystusie Jezusie przed wiecznymi czasy, a obecnie została ustanowiona przez pojawienie się naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, który zniszczył śmierć, a życie i nieśmiertelność wydobył na jaw przez Ewangelię, dla której zostałem ustanowiony kaznodzieją, apostołem i nauczycielem pogan. Z tego też powodu znoszę te cierpienia, ale się nie wstydzę, gdyż wiem, komu uwierzyłem i jestem pewien, że On ma moc zachować, co Jemu powierzyłem aż do owego dnia. Trzymaj się wzoru zdrowych słów, które ode mnie usłyszałeś w wierze i miłości, która jest w Jezusie Chrystusie. Chciałbym Ci, Panie, podziękować z tego miejsca, że uwolniłeś mnie właśnie od tego wstydu, tego wstydu świata, Panie. Dziękuję Ci za ofiarę Jezusa Chrystusa, Panie, na krzyżu, który wszelkie te złe rzeczy, Panie, zniósł, Panie. Dziękuję Ci za, za to, że mi, Panie, objawiłeś tą prawdę Twojego Bożego Słowa, Panie, że już nie muszę się wstydzić rzeczy przeszłych, Panie. Jeżeli się czegoś wstydzę, to niech to będzie ku upamiętaniu, Panie. Niech nasz wstyd będzie właśnie zawsze według Bożego Słowa, Panie, aby to służyło ku zbudowaniu i upamiętaniu, Panie. Dziękuję Ci za ofiarę Twojego Syna na krzyżu. Tobie, Panie, niech będzie cześć i chwała. Niech Twoje słowa będą żywe w każdym z nas, Panie. Nie czujmy wstydu według świata, ale według Boga. Tobie niech będzie cześć i chwała, Panie, teraz i na wieki. Amen.
Amen.
Chcesz za Paulinę się pomodlić? Tak?
O, zapowiedzanko.
Co?
Zapowiedzanko. Że uwielbiam
Teraz będziemy uwielbiać naszego Boga pieśniami. Bracia, siostry, módlmy się, chwalmy naszego Boga. Co kto ma na sercu, niech mówi. Nie wstydźmy się. Wykrzykujmy Bogu pieśni radości, niech płyną z serca. Niech Bogu będzie cześć i chwała przez resztę zgromadzenia.